Alarm włączyłam, wiecie? O cholera. Ja nie chciałam, ja nic nie chciałam. Cicho!
Fantastycznie. Moi drodzy, i teraz ręce nadal rytmicznie klaszczą. Numer 5, Agnieszka Korneluk. Szóstka, Kamila Witkowska. Numer 8, Zuzanna Górecka. Dziewiątka, Marta Stysiak. 14, Asia Wołosz. 30, Oliwia Różański. Na libero z jedynką Maria Sendler.
A naszą ekipę poprowadzi Stefano Lavarini. I witamy oczywiście najlepszych kibiców na świecie! Wszystkie ręce klaszczą! Nad głowami! Wszyscy głośno Polska!
Asiu, jesteśmy wszystkie tutaj ambitnymi kobietami, więc każda ten niedosyt ma po tym meczu, ale gdyby nam powiedzieli, że urwiemy punkty Turcji, to chyba brałybyśmy ten wynik w ciemno. Myślę, że nie możemy sobie wiele dzisiaj zarzucić.
I tak, i nie. Wydaje mi się, że jakby przed meczem i przy jakby analizowaniu zespołu z Turcji wiedziałyśmy, że my mamy ogromne szanse na zwycięstwo tutaj i wydaje mi się, że wręcz w trakcie przebiegu meczu czułyśmy, że mogłyśmy nawet tam może o 3 punkty powalczyć. Okej, finalnie przegrałyśmy oczywiście, ale wydaje mi się, że w tym trzecim secie może mogłyśmy, bo byłyśmy, widać było, że dzisiaj był gaz i po prostu co by się nie działo, to byłyśmy na maksa nastawione na to, żeby walczyć i tak samo było do ostatniej piłki. Szkoda, ale co można zrobić? No, na pewno mam nadzieję, że ten punkt koniec gdzieś tam później na pewno pomoże nam i gdzieś tam to będzie jakby taki, no nie wiem, że ten jeden punkt, który tutaj wywalczyłyśmy, to tak, zaważy, mam nadzieję.
Zaważy. Asiu, mówimy o tym gazie, bo ten gaz rzeczywiście było widać. Ile było z tego gazu, takiej czystej, zimnej, kalkulacyjnej siatkówki, a ile wam dali ci te 9000 kibiców, którzy tutaj się zameldowali?
No myślę, że dali ogromnie, tak jak zawsze. No, grało się dzisiaj mega super, słysząc doping i widzieć jakby też radość tych kibiców, to jest coś pięknego i czekałyśmy na to bardzo długo, także ja dziękuję bardzo w imieniu całego zespołu, że naprawdę było dzisiaj rewelacyjnie i Gdańsk było ekstra. No i teraz przenosimy się do Łodzi, wiemy, że mam nadzieję, że zabierzemy kilkaset, nie wiem, kilka tysięcy kibiców razem z nami do Łodzi, bo będziemy na pewno potrzebowali ich wsparcia, bo na pewno gra się lepiej z nimi.
To potwierdzam, że zabierzecie, bo już się spora część kibiców deklaruje, że do Łodzi jedzie z wami.
Tak, no to super, no to super.
Asiu, za co byś zespół pochwaliła jako kapitan dzisiaj? Za taką jedność, że i kwadrat, i wy na boisku byliście rzeczywiście taką 100-procentową drużyną?
No myślę, że tak i to nie tylko dzisiaj. Wydaje mi się, że ogólnie tą pierwszą część tych mistrzostw, tą grupę, wydaje mi się, że właśnie za to bym pochwaliła wszystkie. Jestem dumna, że walczyłyśmy, że zostawiłyśmy kawał serca, czy zostawiamy kawał serca, bo to jeszcze trwa. I tyle, i super. Takie mecze też napędzają grupę i mam nadzieję, że wyniesiemy z tego tylko i wyłącznie pozytywne rzeczy, żeby następnym razem ten wynik na swoją korzyść przerzucić. I tyle. I super. Mam nadzieję, że po prostu będziemy to kontynuować.
Niesamowity progres, nawet porównując to, jak grałyście z Turcją w Neapolu, no to nie było dawno, to było 2 tygodnie temu, a tutaj po prostu coś niesamowitego. Wy jesteście drużyną, która się świetnie mobilizuje na gigantyczne turnieje. Pamiętamy chociażby Mistrzostwa Europy też 2019.
Ja myślę, że to nie chodzi o mobilizację, tylko nie wiem, czy adrenalina nas tak poniosła, czy trochę odpowiedzialność, bo jednak no, gramy przed własną publicznością i marzyłyśmy o tym, żeby mieć taką imprezę u siebie, więc no, odpowiedzialność jest ogromna i nie można dać klapy, bo by nas wszyscy tutaj zjedli i wydaje mi się, że po prostu takie coś nam się pojawiło i niesione tym pięknym dopingiem, tymi emocjami, że kurczę, że jest czas, żeby coś fajnego zrobić, żeby to ruszyło i mam nadzieję, że to będzie trwało. No, na razie zrobiłyśmy minimalny kroczek w ogóle do przodu. Teraz będzie jeszcze trudniej niż było teraz, w tej drugiej fazie, no ale no nic, nie składamy broni i walczymy dalej. Mamy jeszcze w nogach, mamy w rękach, także chcemy nacieszyć się tym turniejem jak najdłużej.
Czyli my jesteśmy gotowe na Łódź, czy Łódź jest gotowa na nas? To jest to pytanie.
No myślę, że tutaj mam nadzieję, że obie strony są na siebie gotowe i zrobimy ogień.
Benicie i całej reprezentacji życzymy wszystkiego dobrego w kolejnej fazie Mistrzostw Świata. Przenosimy się z tą bardzo prestiżową i sympatyczną imprezą do Łodzi, a więc całkiem niedaleko.